Realna data pojawienia się pierwszych ludzi na powierzchni czerwonej planety zależy głównie od budżetu, <laughs> który ktoś będzie chciał przedstawić, przekazać na ten cel. Jak na razie, tak jak mówiłam, jakby większość takich technicznych rzeczy, które muszą być spełnione w tym, żeby dokonać tej działalności, są w naszym zasięgu kompletnie. Ale jeszcze nie są zbudowane te wielkie rakiety, te wielkie habitaty, które pozwolą nam tam przetrwać. I jeżeli byśmy teraz po prostu wpompowali w to tak duże pieniądze, jak było to w czasie programu Apollo, no to myślę, że w ciągu 30-50 lat dałoby się to zrobić. Raczej nie wcześniej. Nawet w wydaniu robotycznym nie jest to takie proste, dlatego że to jest po pierwsze bardzo daleko, w związku z czym robot wiele rzeczy musi ogarnąć sam. Na przykład jeżeli jakiś kamień mu wpadnie w jego kółeczko, no to nie ma tam kogoś, kto pójdzie i uratuje. No, taka mała głupotka, prawda? Mały kamyczek, który teoretycznie nie powinien być zbyt dużym problemem. Na Ziemi by nie był, natomiast na Marsie nawet właśnie taki niewielki kamyczek może spowodować bardzo wiele kłopotów. Po drugie, jest to oczywiście bardzo drogie. Niestety obecnie mamy sytuację taką, że miała być misja, która miała wrócić próbki z Marsa na Ziemię, po to, żebyśmy mogli zobaczyć, czy na Marsie kiedyś było życie, więc bardzo ważna rzecz do sprawdzenia, ale niestety budżetu nie starczyło, NASA odwołało i w związku z czym mamy, jakby nie będzie tej misji, więc pieniądze zawsze są problemem. No i trzecia rzecz, jeżeli rzeczywiście już się przenosimy do tej części, w której chcielibyśmy zobaczyć ludzi na czerwonej planecie, no to już się robi nieskończenie bardziej skomplikowane. Brak grawitacji bardzo niedobrze na nas wpływa, tracimy bardzo dużo masy mięśniowej, no bo po prostu narzędzia, znaczy narządy nieużywane zanikają, jeżeli chociażby, nie wiem, ktoś kiedyś złamał nogę i przestał po prostu ruszać się, można naprawdę zauważyć duży spadek masy mięśniowej. No to proszę sobie wyobrazić coś takiego, tylko dużo bardziej intensywnie. Więc wszyscy astronauci intensywnie ćwiczą fizycznie przez kilka godzin dziennie w takiej symulowanej grawitacji, po to, żeby zabezpieczyć się przed nadmierną stratą tych mięśni, a także gęstości kości, ale to nie działa w całości, więc możemy zrobić pewne rzeczy, ale astronauci zapłacą swoim zdrowiem za tą podróż.